Moi kochani, znacie też taki na pewno system złodziei, który od lat już gdzieś tam się powtarza, a mianowicie na wnuczka. Znacie ten system? Na czym to działa? W świecie mamy go od niedawna. Paręnaście lat. Ktoś tam wyłudza pieniądze, że przychodzi w imieniu wnuczka, wnuczki i często osoby w starszym wieku tracą oszczędności całego życia. Diabeł ten system wymyślił już dawno. I w kościele ten system na wnuczka działa bardzo dawno. Jest bardzo podobny. Zobaczcie, miłość dziadka, babci jest zupełnie inna niż miłość rodziców. Najbardziej to widzimy jako księża idący po kolędzie, gdzie wydawałoby się, że dziadek z babcią nie mieli dzieci, tylko od razu mieli wnuki. Oni opowiadają, co wnuki robią, zdjęcia wnuków. Dzieci, nie wnuki, wnuczka, wnuczuś, tam byłem. Tym żyją, bo to jest cudowna miłość dziadka, babci. I ona jest przepiękna. I teraz, jeżeli tej miłości dziadkowi i babci zabraknie kontaktu z wnukami, nie wiedzą, co się u nich dzieje, wnuki nie mają czasu ich odwiedzić, rodzinie rzadko się spotykają, są często samotni. To każda okazja złodzieja, który zadzwoni, że wnuczek coś potrzebuje, to ta miłość odcina rozum. I oni myślą, że jak dadzą pieniądze, to zyskają miłość wnuczki, wnuczka. I oddają wszystko. I podobnie jest z nami. Serce człowieka z natury jest wierzące. My rodzimy się z wiarą. Każdy człowiek jest wierzący, ale nie każdy wybiera prawdziwego Boga. Zobaczcie, ci, którzy dzisiaj śmieją się z Kościoła, bardzo często chodzą do wróżek, wierzą w amulety, różne kamienie, drzewa, różne dziadostwa. Niektórzy wierzą w karierę, w pieniądz. Każdy człowiek w coś wierzy. I zobaczcie, to miejsce zarezerwowane dla Boga, gdzie jest pragnieniem serca, by tego Boga przyjąć, jeżeli zaczniemy źle szukać, jeżeli zabraknie naszego kontaktu z tatą w modlitwie, jeżeli będziemy się czuli nie dziećmi, a niewolnikami, jeżeli wszystko będziemy robić jak najszybciej, jeżeli zabraknie tej relacji, tego spotkania dziecka z ojcem, to to miejsce nie znosi pustki. I tam, gdzie człowiek traci relację z prawdziwym Bogiem, tam właśnie zaczyna wierzyć w byle co. I tam zaczynają przychodzić różne dziadostwa i zaczynamy się gubić. I moi kochani, nieraz kiedy chodzimy do kościoła, także i dzisiaj szatan w to miejsce chce wpuścić różne rzeczy. Zobaczcie, jak to jest. Wita się przez próg, czy się nie wita? No powiedzcie.
Chodząc po kolędzie, bardzo często witam się przez próg. Jak ludzie mówią, żeby się nie witać przez próg, to się nie modlę, bo oni mają Boga w progu. Po co wzywać Boga? Ile takich zabobonów mamy? Ile takiego dziadostwa w domach? A dam ci słonika z trąbą do góry. Na szczęście, przecież ja w to nie wierzę, nie? To po co dajesz? Żyd na ścianie będą pieniądze, nie? Mam dalej wyliczać? I w niedzielę do kościoła. Kto jest twoim Bogiem? Ja jestem Bóg twój jeden, jedyny. Nie ma innego Boga. Czas misji to czas posprzątania. Wyrzuć to wszystko dziadostwo z domu i z serca. Wszelkie zabobony. Wszelkie właśnie takie gusła, w które wierzymy. Bo wtedy jest zachwiana wiara w prawdziwego Boga. Moi kochani, nieraz niektórzy z wielką łatwością nie przyjdą w niedzielę do kościoła, a co mi się stanie, jak jedną niedzielę nie będę? Ale jak przyjdzie jakiś przesąd, to jeju, podrapaliby kogoś, jakby to przekroczył. Bardziej wierzymy w gusła niż Bogu. Bogu, który nas umiłował, Ojcu, który nas tak bardzo kocha. Dlatego, moi kochani, odrzućmy, wyrzućmy to z naszych serc. Oczyśćmy naszą wiarę. Trwajmy w bliskości i modlitwie.